Dzień dobry, witam serdecznie na kanale Kia Oczami Doradcy. Dzisiaj nowa Kia Stonic jeden zero Turbo, sto koni z automatem siedem D C T i podstawowa wersja wyposażenia M z pakietem zimowym. Zapraszam na krótki film, zapraszam na prezentację. Obejrzyjmy sobie ten samochód z bliska. Nowa Kia Stonic jeden zero Turbo, sto koni z automatem siedem D C T, sto siedemdziesiąt dwa niutonometry momentu obrotowego i podstawowa wersja wyposażenia M z pakietem zimowym w kolorze Signal Red. Cena prezentowanego egzemplarza sto dwa tysiące siedemset dziewięćdziesiąt złotych brutto. To jest cena wyjściowa oczywiście, ta finalna uzależniona jest od formy zakupu, rabatu, negocjacji. W cenę sto dwa tysiące siedemset dziewięćdziesiąt wliczony jest, e, pakiet zimowy tysiąc pięćset złotych, to jest podgrzewane fotele i podgrzewana kierownica i dopłata za lakier metalizowany dwa tysiące dziewięćset złotych. cztery metry szesnaście i pół centymetra długość, spory rozstaw osi dwa pięćdziesiąt osiem, trzysta pięćdziesiąt dwa litry pojemności przestrzeni bagażowej, to za chwilę. No i już od wersji podstawowej system hamowania autonomicznego z wykrywaniem pieszych, rowerzystów i pojazdów oczywiście. Światła do jazdy dziennej w technologii L E D z przodu, tylne światła w technologii L E D, czujniki parkowania przód, tył, kamera cofania, nawigacja z dostępem do internetu z usługami Kia Connect, dwupoziomowy aktywny asystent pasa ruchu, felgi aluminiowe szesnaście cali, wszystkie cztery szyby elektryczne, podgrzewane lusterka, boczki jak to w tym segmencie twarde, pełna elektryka. Tutaj nowe wstawki, tego nie było wcześniej. Elektroniczne zegary, nawigacja z dostępem do internetu z usługami Kia Connect, dwufunkcyjny panel do klimatyzacji albo do sterowania multimediami, pakiet zimowy, U S B A pod multimedia, pod CarPlaya, pod Android Auto, U S B C do ładowania urządzeń przenośnych, drążek zmiany biegów, dwa uchwyty na kubek, elektryczny, ręczny, autohold, podłokietnik ze schowkiem przesuwany i tapicerka w podstawowej wersji M, w pełni materiałowa. Fotel wygodny, dobrze wyprofilowany.
No i fotel kierowcy, mamy tutaj manualną regulację wysokości. Regulacja wysokości świateł, wyłączenie start-stop, kalibracja monitoringu ciśnienia w oponach, bo działa tutaj w oparciu o A B S, nie ma fizycznych czujników T P M S i wyłączenie systemów kontroli trakcji. Regulacja kierownicy w dwóch płaszczyznach. Więc myślę, że każdy tutaj znajdzie pozycję dla siebie. Kierownica oczywiście wielofunkcyjna, skórzana, no i w tej wersji z pakietem zimowym podgrzewana. Sporo miejsca z tyłu. Na skrajnych siedziskach mamy dwa isofiksy. Tam na środku, na konsoli centralnej mamy gniazdo U S B C do ładowania urządzeń przenośnych. Bagażnik, trzysta pięćdziesiąt dwa litry pojemności przestrzeni bagażowej. Koło dojazdowe, dwupoziomowa podłoga. W tej górnej pozycji będziemy mieli płaską podłogę po złożeniu siedzeń. W tej dolnej pozycji rezygnujemy ze schowka pod podłogą, no ale ten bagażnik jest zdecydowanie głębszy. Schowek, lampka, kamera. Tutaj światło przeciwmgielne i światło cofania. Fajne, podoba mi się. Koła sto dziewięćdziesiąt pięć pięćdziesiąt pięć R szesnaście dla wersji podstawowej. Szybki rzut na deskę. Ona bardzo się zmieniła względem wersji przedliftowej czy poprzedniej wersji. Fotel pasażera i deska. Twardo, twardo, twardo. Ale to jednak segment B. Ale ładnie to wygląda. W wersji G T Line pojawi się tutaj oświetlenie nastrojowe. jeden zero turbo sto koni z automatem siedem D C T i cena prezentowanego egzemplarza wyjściowo sto dwa tysiące siedemset dziewięćdziesiąt. Jako opcja do wersji M można dołożyć pakiet L E D i w ten czas te światła tutaj z przodu mm, będziemy mieli reflektory full L E D. I to chyba bym dołożył. Zamówiłem takiego, bo akurat taki był, ale jakbym miał go zamawiać, konfigurować, to na pewno wziąłbym z pakietem L E D. Relingi.
I one tutaj są takie grafitowe. Też fajnie. Płetwa, antena na dachu czarna. No ale zobaczmy, co tutaj słychać. Szyba kierowcy w automacie. Elektroniczne zegary. Komputer pokładowy. Tutaj wskazanie z nawigacji. Tradycyjny tempomat. Drugi poziom asystenta pasa ruchu. Tryby jazdy. Do wyboru mamy Eco, Normal i Sport. Komputer. Okejka do akceptacji, tudzież do resetowania przez przytrzymanie. Nawigacja z dostępem do internetu z usługami Kia Connect. Wyświetlacz można podzielić na dwie części, albo można tak. Po aktywacji Kia Connect będzie tu również informacja o natężeniu ruchu. Dwufunkcyjny panel. Map, Seek Track, Navi, Radio, Media Setup albo klimatyzacja. W tej wersji jest klimatyzacja manualna, w wersji L wchodzi automatyczna. Podgrzewany fotel, podgrzewana kierownica, wyłączenie czujników parkowania i fotel pasażera. Kamera, dynamiczne linie. One nam tutaj projektują, jak samochód pojedzie przy skręconych kołach, jak pojedzie przy wyprostowanych. Oczywiście czujniki parkowania przód, tył. Informacja z czujników jest i tutaj, i tutaj. Tu ustawiamy temperaturę nawiewu, miejsce nawiewu, podgrzewana szyba i lusterka. A tutaj jest odparowanie przedniej szyby, czyli od razu maksymalna siła nawiewu. Nie, czyli nie można ustawić funkcji powrotu do wybranego menu. Tu wyłączamy nawiew albo multimedia. Tradycyjne lusterko, czyli to lusterko z pstryczkiem. Schowek na okulary, bo ostatni model, w którym ten schowek jest.
W sumie fajnie. Bardzo był mu ten lifting potrzebny. I uważam, że całkiem nieźle to wyszło. Ładny. jeden zero turbo, sto koni. Wyciszenie pod maską jest. Na dzisiaj tyle. Tradycyjnie proszę łapki w górę, subskrypcje, komentarze. To pomaga zwiększyć zasięg moich filmów. I do zobaczenia przy następnym filmie. Dobrego dnia, trzymajcie się.
Kia, movement that inspires.